Jacek Murański. Postać znana. Znana także panu Nawrockiemu. Znana między innymi z walk MMA, także aktor w takich niedużych rolach.
Że biurko prezydenta trafiło, nie wiem, 120 ustaw, które on wszystkie wetował jak leci.
No ale te, na których nam najbardziej zależało, które były w naszym manifestie wyborczym. Ja uważam, że prezydent nie powinien wetować tego, z czym partie wygrały wybory, co było w ich manifestie, no bo to też ma mandat społeczny, prawda? I prezydent mówi, ja sam wiem lepiej od większości sejmowej, co jest dobre dla Polski.
No, ma też mandat dość pokaźny.
Nie, to jest źle skonstruowany system, że prezydent ma silny mandat, a jedynie władzę wkładania kija w szprychy.
Okej, ale kwota wolna od podatku, związki partnerskie, prawo do aborcji, z czym szliście do wyborów bardzo mocno, nie trafiły na biurko prezydenta.
No, bo jesteśmy koalicją, w której mamy też konserwatywne siły.
Chodzi do baru, sutener, oszust, bandzior i ćpun. Widzi go barman i mówi: dzień dobry, panie Nawrocki. Więc nie wiem, czy dowcip wysokich lotów, ale trochę oddający ducha czasów.
Bo może mieć wpływ na przyszłość.
Podyskutujmy na przykład o kłamstwach Trzaskowskiego wygłoszonych w trakcie wywiadu ze Sławomirem Mentzenem.
Mówił pan dużo, a ja się do nich odnosiłem.
Nie poświęcił pan temu ani chwili w naszym wywiadzie.
Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam słuchaczy, dobrego dnia.
Myśli, że 40 milionów Polaków będzie jego kurtyzanami, a on będzie alfonsem 40 milionów Polaków, to naprawdę się grubo myli.
Że po prostu im się Trzaskowski, było nie było, też prawicowy, bo tak naprawdę umówmy się, mamy dwóch prawicowych kandydatów, z których jeden jest wariacko-prawicowy, a drugi jest prawicowo-centrowy.
Co się stało? No Polska jest tak spolaryzowana przez te w sumie 10 lat, tak? To jest 10 lat takiej operacji specjalnej na polskim społeczeństwie, któremu się najpierw wmawiało komfort i dobrobyt dzięki transferom socjalnym od państwa. Potem szczuło go się na kolejnych wrogów narodu, począwszy od tych elit sędziowskich, skończywszy na współobywatelach o innej orientacji czy o innym kolorze skóry, których karmiło się nienawiścią, także z tych studiów, w których jesteśmy i za taki był zamysł Jacka Kurskiego, który za to odpowiada i musi zostać za to oczywiście rozliczony. No i dokonano po prostu, no nie chcę używać zbyt mocnych słów, bo nie chcę nikogo obrażać, ale po prostu społeczeństwo padło ofiarą no, celowej taktyki, strategii mającej na celu, nie wiem, wyciągnięcie tego, co najgorsze.
Pyta, z jakiej upolowanej zdobyczy jako myśliwy pan jest najbardziej w swoim życiu dumny?
Z dubleta do kaczorów.
Dublet do kaczorów. A co to jest dublet do kaczorów?
Że dwa się strzela raz za razem z dubeltówki. Bach i spadają dwa kaczory.
A kaczory się podnoszą wysoko?
Różnie, wyżej, niżej, w prawo, w lewo.
Mhm.
Polska się ciągnie od kilkuset lat. I nie damy sobie z nią rady w ciągu jednej kadencji. Oczywiście, tak jak solo.
Czyli tak naprawdę polskie zadanie domowe mimo 35 lat, 89 roku, wciąż tak naprawdę zaczynamy odrabiać, tak?
Ile jest procent katolików nadal?
No myślę, że spokojnie 75.
No to ja myślę, że problemem Polski jest katolicyzm. Dopiero teraz to zobaczyliśmy. Nie wiara, nie chrześcijaństwo, katolicyzm. I dlatego ludzie głosują na program, na Kościół, mimo ewidentnych rzeczy, które dyskwalifikują.
Teraz Karol Nawrocki może liczyć na dokładnie taki sam pokazanie jego aktywności jak Rafał Trzaskowski. Tu doszło do diametralnej różnicy. Co więcej, ja <clears throat> słyszę takie głosy, że to nie powinno być tak, że powinniśmy brać przykład z tego, co robił PiS w życiu. Mamy określone zasady i telewizja publiczna na powrót jest telewizją informacyjną, a nie tubą propagandową rządu PiS, tak jak było przez 8 lat Kurskiego.
Na tym wiecu, tak, w Warszawie.
Chcieli przemawiać. Jakby zaczyna to trochę wyglądać, ja wiem, że tutaj się na mnie rzuci jachcy i inne tego Twittera postaci i kreatury, no to proszę, ale to proszę, to ja się odsunę w takim razie.
Ja się na siebie rzucę. Kreatura.
No nie, no nie, no to nie.
Masz tu wewnętrzną kreaturę, która się na ciebie rzuci.
No trochę
Zaistnieje przypadek, o którym mówisz, to Donald Tusk z Hołownią powinni powiedzieć tak. Okej. Wybory były nieważne.
No ale to i wtedy marszałek Sejmu jako druga osoba w państwie wchodzi, ale trzeba rozpisać nowe wybory.
Tak, przyjmuje. Tak, ale marszałek Sejmu jako druga osoba w państwie zostaje prezydentem 6 sierpnia.
Mhm.
Podpisuje ustawy sądowe, które wchodzą w życie natychmiast.
Bo ma prawo, bo jest prezydentem.
Ma prawo, bo jedyna rzecz, której nie może zrobić marszałek Sejmu pełniący obowiązki prezydenta, to jest rozwiązać parlamentu.
Mhm.
Podpisuje ustawy, które po prostu wszystko, co spada do niego na biurko, w tym ustawy sądowe, w tym ustawę incydentalną własnego autorstwa, która pozwala sędziom najstarszym stażem w Sądzie Najwyższym, 15 sędziom najstarszym stażem w Sądzie Najwyższym, decydować o ważności wyborów, rozpisuje wcześniejsze wybory. Mamy 3-miesięczną, skróconą wersję kampanii prezydenckiej i robimy to od początku.
Tylko czy
Robimy.
Ja też. Kultura, odpolitycznienie prawa i odpolitycznienie mediów publicznych, no to się w ogóle nie udało. Choć współpracuję z TVP, jak wiecie, mam tam swój program, to uważam, że ta koalicja rządowa nie ma żadnego pomysłu na to, jak zmienić media publiczne, żeby one były rzeczywiście przystosowane do współczesnych czasów, żeby były tańsze, w sensie nie tak rozbudowane.
No chodzi o też te 3 miliardy złotych, które przecież były kontestowane przez opozycję kilka lat temu, a teraz w zasadzie te pieniądze tym samym kanałem płyną.
Tak. No ale wiesz, też przede wszystkim stworzenie mechanizmu, który by sprawił, że one będą rzeczywiście publiczne, żeby nikt nie miał wątpliwości.
Jeżeli to jest możliwe.
Jeśli to jest możliwe, a może jeśli to nie jest możliwe, to jednak trzeba je zaorać po prostu.
Że wyborcy PiSu są związani bardziej emocjami i bardziej przypominają zakon niż, można powiedzieć, świadomie głosujących w sensie obywatelskim wyborców, no to znaczy, że jeżeli lider mówi, wskazuje, no to znaczy, że trzeba za tym iść. Tam była porządna praca oczywiście sztabowa, bo gdybyśmy porównali początek kampanii Nawrockiego, no to była ona, przepraszam za określenie, drętwa i nieprzemawiająca, a końcówka już zupełnie inna. A więc tam oczywiście olbrzymia praca została wykonana. Trochę.
Bezpieczeństwa. Z uczciwego człowieka próbowaliście zrobić bandytę, przestępcę.
Ale panie pośle, co z tego, co mówiono o Karolu Nawrockim, jest nieprawdą.
Mówię do pana senatora. I jak patrzymy teraz,
Sytuacja z mieszkaniem jest nieprawdą, jest prawdą. Sami i sztab, i pan kandydat, i politycy mijali się w wytłumaczeniu tej sytuacji.
pani redaktor, jesteśmy już po kampanii, już nie trzeba.
Brał udział w ustawkach? Brał. Panie pośle, proszę nie rozmawiać ze mną w ten sposób, bo pan rozpoczął ten temat.
Pani redaktor, już nie trzeba.
Więc byłabym zobowiązana, gdyby udowodnił pan na przykład, że to jest nieprawda.
Już nie trzeba. Już jest po wyborach.
Ja wiem, że jest po wyborach, panie pośle, tym bardziej te pytania stają się zasadne, ponieważ osoba, która ma nadal niewyjaśnioną przeszłość, będzie prezydentem Rzeczypospolitej.
Już ta kampania hejtu przegrała. Rozumiem, że czeka nas 5 lat tych paszkwili, że czeka nas kolejny rozdział tego przemysłu pogardy, którą strona liberalna, lewicowa cały czas realizuje.
Dla mnie, nie chciałbym, żeby tutaj to jakoś zabrzmiało stronniczo, ale z czterech panów, których dzisiaj mogliśmy zobaczyć i których oglądamy, ten pan najlepiej nosi garnitur i czuje się w nim najswobodniej. Czyli wracając do pokoleniowej historii, być może jest na to też jakaś metoda i odpowiedź.
Ta propozycja dlaczego?
Bo po prostu nie ma żadnych powodów. Jest normalnie funkcjonujący rząd.
Rzecznością jest ta propozycja dlaczego?
Bo po prostu nie ma żadnych powodów. Jest normalnie funkcjonujący rząd. Przepraszam, bo to naprawdę to czasami to żoliborskie warcholstwo już przechodzi wszelkie granice. Występowanie natychmiast po zremisowanych ze wskazaniem wyborach prezydenckich, w których to prezydentura nie jest aż tak ważna politycznie. Rząd był wybrany zaledwie półtora roku temu. Ma swoje zalety i wady, ale do następnych wyborów jest prawie 2,5 roku i nie ma żadnego powodu, żeby unosił się tam jeszcze pan Kaczyński nad kształt ciuchów do siebie przekonywać politycznie. PiS ma łatwo, tam są czarno-białe obrazy świata, tam jest manichejskie zło i dobro, tam jest to, co się wydobywa z ust Jarosława Kaczyńskiego, jest prawdą objawioną dla 80% tego elektoratu.
Wyznanie wiary.
Ten elektorat po stronie liberalno-demokratycznej, to on nie chce słuchać tego, co się zrobi, tylko jak się zrobi, jakie są alternatywy, jakie są skutki uboczne pewnych decyzji i co kosztem czego, jakie są trade-offs. I tutaj ten wykształciuch, on On się obraża, on kaprysi, no i właśnie znowu te 2 miliony tych wykształciuchów nie poszły. No nie poszły. A ci nigdy nie zostałem poinformowany, że całe swoje życie tu na ramieniu będę miał rolnika, któremu będę musiał zapewnić emeryturę. Ja miałem tutaj też górnika i hutnika do niedawna i też mi się to nie podobało. I wie pani, tak już całkiem znowuż w pierwszej osobie, nigdy żaden rolnik do mnie nie przyszedł, nie powiedział: panie Radku, ja panu tak dziękuję, że pan się do tej mojej emerytury tak dokłada. I wie pani, w tych kategoriach trzeba patrzeć, kto tu pracuje, gdzie idą transfery i kto kogo utrzymuje.
Powinniśmy mówić o demokracji wojennej. Mamy wojnę. I kiedy jest wojna, to robi się pewne rzeczy, których się w czasie pokoju nie robi. Na przykład wojna usprawiedliwia cenzurę. I dla mnie to jest sytuacja bardzo prosta. W tej chwili kłamstwa są narzędziem wroga. W stanie tej wojny trzeba nałożyć cenzurę na kłamstwa, po prostu knebel na szczekaczki.
Mamy na myśli dwie telewizje, tak?
Politycy niezadowolenia obywateli upatrują w tym, że nie tyle nie widzą oni poprawy, co o niej nie wiedzą, bo nie było rzecznika rządu.
Ja bym nawet trzech rzeczników powołał. Jednego dla młodzieży, drugiego dla osób w średnim wieku i jednego dla seniorów.
Fakt, sporo jest do zakomunikowania i lepiej późno niż wcale.
W świecie konfliktu lewica-prawica. Dzisiaj jest konflikt elity, tak zwany dół, zwykli ludzie.
Bo raz, że mówimy o demokracji, to jest jedna rzecz. Każdy ma prawo głosu, każdy ma prawo swojej opinii, każdy ma prawo wyrazić swoją opinię i czy się z nią zgadzasz, czy nie, to prócz pomachania ręką czy głową, tak naprawdę musisz to zaakceptować. Ja tylko przypomnę, że oprócz tego, że jestem obywatelem tego kraju, reprezentowałem ten kraj wielokrotnie. Miasteczka, czy wieś, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym. I trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić.
To dopiero start komunikacji. Pytanie, dlaczego nie wcześniej?
Ja nie mam takiego poczucia, że nie ma startu komunikacji. Ja mam poczucie, że trzeba ją poprawić, bo sukcesów tego rządu...
Czyli rzecznik rządu.
Tak, ale sukcesów jest masa do ogłoszenia. Sukcesów takich, które wydatkami budżetu są okraszone, bo to jest...
No dobrze, tylko pytanie, dlaczego o tych sukcesach nie mówili państwo jasno, tak żeby to docierało do społeczeństwa wcześniej.
Mówiliśmy, no nie da się... Ale to nie jest tak, że nie mówiliśmy. Może za mało powtarzaliśmy o wydatkach i zwiększeniu
Może te komunikaty były zbyt skomplikowane.
Mają poparcie i to dość znaczące, jak choćby Grzegorza Brauna w wyborach prezydenckich.
Niestety tak jest, ale na tym polega też demokracja. Ona pozwala, każdy ma tak samo ważny głos, ten głos ma taką samą wagę i każdy ma prawo zagłosować na kogo chce, niestety.
Ci politycy, o których mówię, demokratyczni, czy polityczki, bo mówię też o kandydatce lewicy, nie kłamali w kampanii. Bo ich wyborcy tego nie tolerują.
Mateckiego jest powodem, żeby unieważnić wybory, ponieważ jest to niedozwolona ingerencja w proces wyborczy i nie ma żadnego znaczenia, mówiłam wam w poprzednim filmie o artykule 127 Konstytucji. Nieuprawniona ingerencja w proces wyborczy jest wystarczającą podstawą, żeby powtórzyć wybory. I szczerze mówiąc, nawet gdyby przeliczono głos i nawet gdyby się okazało, że Nawrocki wygrał, mimo że były fałszerstwa, to i tak powinno się powtórzyć wybory z tego jednego powodu, o którym mówi Konstytucja i który nakazuje Konstytucja, ponieważ doszło do nielegalnej ingerencji w proces wyborczy.
Ten człowiek, ten polityk za 2 tygodnie zostanie prezydentem Polski.
Ja tego nie przyjmuję do wiadomości. Ja należę do tych, którzy uważają do ostatniej chwili, jeszcze zwłaszcza, że oczywiście to jest taki może pewien wybieg, ale minister Bodnar posłał ten list, prawda, do marszałka Hołowni, w którym jest po prostu są konkrety prawne, które no, w jakichś punktach pokazują, jak ten wybór, to zaprzysiężenie nie jest oczywistym, prawnym, czystym aktem. Znaczy, że tam za tym stoi bardzo dużo niepewności prawnej.
Mi o to, że warto się przeciwstawiać tej histerii na poziomie faktów. Nie tylko to, o czym mówiła Magdalena, czyli nie chcemy rasizmu i ksenofobii, ale także na zwrócenie uwagi na fakt, iż mamy państwo 36-37 milionowe. To, że znajdzie się tutaj 1000 lub nawet 5000 osób, które znalazły się nielegalnie, nie stanowi dramatycznego problemu, tak jak to przedstawia w tej chwili Konfederacja. Mariusz Kamiński jako jeszcze działacz PiS wiele lat temu zaprosił tutaj 100 tysięcy Czeczenów z państwa muzułmańskiego bądź co bądź i właściwie polskie społeczeństwo w żaden sposób tego nie odczuło jako problemu, więc tego problemu praktycznie nie ma. Co nie oznacza, żeby była jasność, bo nie należy ludziom tego wmawiać, że tego problemu nie mają państwa zachodnie. One oczywiście mają ten problem. Niemcy, Francja nie poradziły sobie bardzo często z asymilacją wielu środowisk i nie można ludziom też wciskać, że nie ma problemu, bo to właśnie powoduje, napędza tę ideologiczną krucjatę Konfederacji, która mówi, zamykacie oczy na problem. Nie, ten problem istnieje, tylko tyle, że w Polsce nie
Tych lat 30., gdzie mówimy, że są pewne analogie, aczkolwiek to nie jest jeden do jednego. Ta różnica dla nas z punktu widzenia Polski była taka, że wtedy ta brunatna fala zalała nas z zewnątrz, a dzisiaj to bulgocze trochę tutaj u nas, w środku, znaczy nie trochę, tylko no niestety bardzo mocno bulgocze. Na czym polega ta różnica?
Znaczy to bulgotało w latach 30. w Polsce znakomicie, jak pamiętamy, i to jest, można powiedzieć, że Dla Polski to, znaczy no nie zobaczyliśmy, co by się stało, gdyby Polska zachowała swoją suwerenność i gdyby po tej trajektorii, którą to państwo moralnie się degenerowało w latach 30., gdyby to postępowało dalej, tak?
Też bulgotało. Endecja też bulgotała.
To znaczy, czy takie obozy jak w Brześciu, czy potem w Berezie Kartuskiej nie stałyby się pewną normą i nie stałyby się bardziej masowym zjawiskiem, tak? Czy na przykład od getta ławkowego na uczelniach, czy od numerus clausus w wielu profesjach, od usuwania Żydów z wielu zawodów, nie przeszłoby to do bardziej zdecydowanych działań ze strony państwa. No to nie wiemy. Szczęśliwie...
Po prostu przemoc przyszła z zewnątrz I nie chcę powiedzieć, że uratowała nas, bo byłoby to bardzo obrazoburcze, ale przed nami samymi, ale może uniknęliśmy.
tak. wiemy,
Tutaj nikogo nie bronię, tylko 100 konkretów było rozpisane na 4 lata, a nie na 1,5 roku, więc może jeszcze
było rozpisane na 100 dni.
A no to pan o tym mówi, bo ja mówię o tym drugim później.
Redaktor, trzeba się...
Nie, pamiętamy, pamiętamy. Panie pośle, oczywiście, że pamiętamy, ja mam pamięć jak słoń.
to jest nowe otwarcie,
Zapraszam na gościa wydarzeń, to Przemysław Czarnek, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości.
Ameryki idzie głos o tym, między innymi J.D. Vance o tym mówi, że to w Europie jest problem z cenzurą właśnie, z tym, że nie ma wolności słowa.
Och, gdybyż on miał rację, jakże ja bym się cieszył, gdyby w Europie była jakaś porządna cenzura. Bo w Wielkiej Brytanii na przykład się próbuje cenzurować po fakcie. Ktoś coś napisze głupiego czy złego i jest bardzo surowo za to karany. To jest jakaś droga, ale ja myślę, że <laughs> lepiej zapobiegać niż karać zawsze. I w tym kierunku powinniśmy iść.
Od wczoraj prezydentem Polski jest Karol Nawrocki. Przed nami dwa krytyczne lata walki o przyszłość naszego kraju.
Sytuacja jest niepokojąca i z pewnością są bardzo dobre obiekty wokół Konina, które natychmiast tych pacjentów są w stanie przyjąć.
Ja nie wierzę, Ja nie wierzę, że pan to mówi.
Nie.
Ja nie wierzę, że pan to mówi. Panie pośle, wie pan co, ja się rzadko unoszę. Ja nie wierzę, że pan to mówi, ponieważ szpitale onkologiczne, specjalistyczne, one nie są...
Znaczy, chyba pan żartuje. Nie no, przepraszam, znaczy ja po prostu mówię o tym, co przeczytałem przed chwilą, tak? Że informuję Wojewódzki Szpital, Wojewódzki Szpital Onkologiczny, którym kieruje profesor Murawa, deklaruje.
Tak, pojedziemy tam,
Niech pani przeprasza, kogo pani chce.
Znaczy,
Ja po prostu informuję o tym, że są szpitale na terenie...
powiatu, Wychodzi na to, że to są pacjenci drugiej kategorii. Nie przyjmiemy was do szpitala i
Pani w ogóle się nie odzywa, dobrze? Znaczy, bo akurat mam w sprawach onkologicznych mam bardzo osobiste i rodzinne doświadczenia i wiem, jak wygląda leczenie onkologiczne w Polsce.
Panie pośle, każdy ma kogoś, kto umarł, choruje albo sam choruje. Niech pan przestanie, błagam pana. No.
Jeżeli ktoś został w tej chwili z Konina odesłany, niech natychmiast znajdzie inną placówkę na terenie województwa wielkopolskiego.
Słyszą państwo, niech natychmiast znajdzie ten, kto został odesłany.
Wszystkie siły polityczne mówią absolutnie nie. Żaden polski żołnierz w misji stabilizacyjnej. Ja się zastanawiam, czy po to płacimy podatki na polskie wojsko, żeby tych żołnierzy trzymać pod kołdrą.
Są właśnie tacy chłopcy w spodenkach, którzy przychodzą i mówią o takich rzeczach.
Zasady normalnej rozmowy. Bardzo proszę, panie pośle, żeby pan zamilkł.
Pan się tak nie gotuje, panie starszy. No, jeżeli już wchodzimy na taki pana poziom, to możemy tak rozmawiać.
Nie jednocześnie.
Gdyby nie pandemii, po raz pierwszy byłby zrównoważony budżet, a teraz mamy 300 miliardów deficytu, gdzie dziewczynki i chłopcy z PSL-u to robią.
Dobrze, panie pośle, bardzo pana przepraszam, bardzo proszę, żeby pan teraz zamilkł i pan senator...
Proszę pana, powiem panu tak.
Nie, panie pośle, naprawdę, no, nie można w ten sposób.
Pan jest takie szczeniackie. Dla pana pan Morawiecki. Za smarkaty pan jest na coś takiego.
Czy możemy wyłączyć mikrofon panu posłowi, bo naprawdę w ten sposób...
Panie starszy.
To się dalej pośmiejemy. Przejdziemy, słuchajcie, do koalicji. Ja przypomnę, że jest sonda, którą uruchomiłem. Kto z koalicji 15 października ma większe powody do śmiechu? Czy Tusk, Kosiniak-Kamysz, czy Hołownia, czy Czarzasty?
Kto?
Czy Czarzasty?
A to wcześniejsze?
Przed Czarzastym?
Czy Hołownia?
O.
Czy Kosiniak-Kamysz, czy Tusk?
Okej.
Okej.
Muszę odnieść do jednej sprawy, bo tutaj byłem pytany o to w ramach fact checkingu, <laughs> przepraszam. Fact checkingu. To była wypowiedź twitterowa pana europosła Budy.
Pana, zdaje się, że prezydenta Nawrockiego. Pana, zdaje się, że prezydenta Nawrockiego. Patrząc na drogę pana, wydaje się, prezydenta, powie pan, prawdopodobnie prezydent robi osoba, chyba prezydent, pana prawdopodobnie prezydenta Nawrockiego, być może prezydenta, no chyba prezydent, ale nie o prawdopodobnym prezydencie, tylko pana Nawrockiego, jeżeli chodzi o prezydenturę prawdopodobną.
W oba kolana. Tak.
Hipotetyczny prezydent Nawrocki, który